Na co zwrócić uwagę przy wyborze dewelopera? Jest to kluczowe dla Twojego spokoju. Prawdopodobnie zamieszkasz tam przez wiele lat, a zakup mieszkania to duża inwestycja. Dlatego sprawdź, zanim podpiszesz umowę. Historię firmy i opinię na jej temat. Sprawdź wcześniejsze realizacje i to, co mówią o nich ich klienci. Stan prawny działki. Upewnij się, że grunt należy do dewelopera. Prospekt informacyjny i strona W W W powinny zawierać szczegóły inwestycji, harmonogram i standard wykończenia. Co dostajesz w cenie? Czy mieszkanie ma tynki, parapety, instalacje, ogrzewanie podłogowe, klimatyzację? Pamiętaj, że to kluczowe dla kosztów wykończenia. Umowa deweloperska. Nie bój się jej. Dokładnie ją przeczytaj. Sprawdź harmonogram wpłat, terminy i kary za opóźnienia. Masz prawo negocjować zapisy. Gwarancja i rękojmia. Pamiętaj, że deweloper odpowiada za wady budowlane przez pięć lat. Sprawdź, jak wygląda proces reklamacyjny. Rachunek powierniczy. To on chroni Twoje pieniądze w razie problemów finansowych dewelopera. Jako firma pomagamy ocenić jakość mieszkań, znamy deweloperów, projektujemy i wykonujemy je pod potrzeby klienta kompleksowo aż do zamieszkania.